Cześć! Dziś mam do pokazania alternatywny sposób do naprawiania awaryjnego opon. Zazwyczaj stosowane są w samochodach takie tego typu zestawy naprawcze, czyli taki, nie wiem jak to się nazywa, klej silikon, który wlewamy do opony. No ale tak, to nie jest zbyt dobry pomysł, ponieważ po pierwsze nie każdą dziurę da się zatkać, taką większą, a zwłaszcza gdzieś tam bardziej z boku. Poza tym druga sprawa, trzeba jechać potem na wulkanizację. Jeden wulkanizator powiedział mi, że on z miejsca bierze 50 zł za samo czyszczenie tej opony. Oni tego bardzo nie lubią. No i w ogóle wymaga to pojechania na wulkanizację. Alternatywą jest właśnie taki zestawik z tak zwanymi sznurkami butylowymi. Jest to moim zdaniem dużo lepsze rozwiązanie, ponieważ wiele osób, które to stosowało, potwierdza, że w zasadzie zwykle nie trzeba jechać potem na wulkanizację. Z taką oponą nieraz jeżdżą po 2 lata i to po prostu działa. Aha, może ja jakieś tło tutaj rzucę bardziej drogowe, żeby nie było nudno. No i teraz kontynuując, może nie jest to dla każdego, ponieważ no, trochę trzeba użyć tutaj siły, ale jest jeszcze jeden sposób, na koniec to powiem. A może ja to odłożę. W tym zestawie jest taki wkrętak, którym poszerzamy dziurę w oponie. Takie szydełko, do którego nakładamy właśnie taki sznurek butylowy. Jest jeszcze w komplecie klej. No jeszcze trzeba by było posiadać coś takiego jak jakieś szczypce, żeby wyciągnąć to, co tam siedzi w oponie, prawda? Jeżeli to jest wkręt, no to jeszcze można go odkręcić, ale jeżeli gwóźdź, no to już nie. Ja będę robił to pierwszy raz, także pewnie nie pójdzie jakoś sprawnie. Ja mam akurat taką oponę, która jest do wymiany, więc mogę sobie poeksperymentować. No tutaj widać, że siedzi taki nie za duży gwóźdź. Ja na razie go nie będę wyjmował, bo lepiej się naprawia, jeżeli opona jest jeszcze w miarę twarda, czyli najlepiej jak najmniej tego powietrza ucieknie w czasie pracy. No zresztą będzie potem mniej do pompowania, prawda? W zestawie są 4 takie sznurki butylowe. One wystarczają na 8 razy, bo wystarczy zużyć połowę na raz. W instrukcji jest napisane, że klej należy nakładać na ten wkrętak, ale osoby, które już to robiły wielokrotnie, twierdzą, że lepiej jest klejem posmarować ten sznurek butylowy. A więc zaczynam. Najpierw sobie obetnę połowę tego sznurka. Aha. Może nie tym. Zaraz wracam. Znalazłem tutaj taki nóż tępy, co prawda, ale może wystarczy. Czyli już wiemy, że dobrze, żeby mieć też nóż w samochodzie. O, udało się.
Teraz smaruję klejem. Właściwie to chyba wystarczy bardziej tu na środku, bo to ta środkowa część zostaje w oponie. Brzegi będziemy potem obcinać. Dobra. Mam taki zestawik, który zawsze wożę w samochodzie. Od razu włożę do szydełka ten sznurek butylowy. Więc nie jest to takie proste jak na filmach. Rach, ciach, ciach włożone. Trzeba to włożyć dokładnie na środek. Może jeszcze trochę poprawię klejem. Dobra, to kładę na bok. I teraz będzie szybka akcja. Wyciąganie gwoździa, poszerzanie dziury. Właściwie to poszerzanie to też chodzi o to, żeby się przebić przez te ewentualne druty, które są tam w oponie. No i potem szybciutko ten sznurek butylowy. Bez kleju też można sobie poradzić, z tym, że pewnie nie będzie to aż takie trwałe. W każdym razie jak komuś zabraknie kleju, to też może zastosować tę metodę. Na pewno w przednim kole można sobie poradzić bez zdejmowania koła na drodze, bo wystarczy skręcić koło na bok. Gorzej wygląda sprawa z tylnymi oponami. Myślę, że raczej trzeba by było niestety najpierw zdjąć koło. No, już chyba jest. No dobra, i teraz szybka akcja.
Chyba jeszcze za mało weszło. Tu prawie w ogóle nie weszło.
No nie wiem.
Teraz zdecydowanym ruchem wyjmę to szydło.
I sznurek powinien zostać. Zobaczymy.
Teraz trzeba obciąć końcówki, bo inaczej mogłoby to wyjść w czasie jazdy. Myślę, że nie była to zbyt fachowa robota, ale robię to pierwszy raz. Raczej bym nie ryzykował z takim wykonaniem jeżdżenia dłużej bez pojechania do wulkanizacji. No nic, spróbuję to napompować i zobaczę, czy powietrze będzie schodziło. No jak widzieliście, nie jest to aż takie proste. Warto by było mieć jednak jeszcze w samochodzie ten trzeci sposób, czyli takie wkręty butylowe, chyba butylowe, silikonowe. Zwłaszcza jeżeli chcielibyśmy naprawić tylną oponę bez zdejmowania na drodze. Ale myślę, że te wkręty nie są aż takie trwałe jak te właśnie sznurki butylowe. No oczywiście nie w moim wykonaniu tym razem. Raczej bym nie ryzykował jeździć długo na czymś takim. Ale to była moja pierwsza próba, jeżeli chodzi o taką naprawę. Myślę, że na następnym raz poszłoby lepiej. Myślę, że trzeba tą dziurę trochę bardziej wyrobić, żeby ten sznurek tam lepiej wszedł. I to tyle na dzisiaj. Może ktoś zostawi komentarz, kto już robił to kilka razy. Może jakieś będą tutaj podpowiedzi. No i to tyle. Zapraszam do subskrypcji i cześć. Aha, po napompowaniu koła po godzinie nie zauważyłem żadnej utraty powietrza. Także na razie trzyma.